Hejka.
Hejka! Dzisiaj y, będzie taki odcinek, y, jak jakby będziemy pokazywać jakby moje zwierzęta. No i na początku pokażemy wam mojego psa. Więc dobra. Dobra, tu jest <laughs> mój pies. No ogólnie nazywa się y, y, naz- Amor. Nazywa się Amor. Nie rób tak. No jest to Pekińczyk, jest to chłopiec. No jakby ma jeden i pół roku, niedługo będzie miał dwa latka. No i jakby no, nie wiem co tam o dużo o nim opowiedzieć. No jakby jest mega słodziutki, no jest mega tak samo leniwy. No lubi mega dzieci, lubi się mega bawić, tylko też gryzie dużo. No. A, jeszcze wam chciałam powiedzieć, że może widzieliście moje shorty, tam jest Amor i tam jakby mój, jakby taka niespodzianka będzie na ostatnim, no będzie ostatnie moje zwierzę, to będzie jakby tam pokazane. Amorku, co ty robisz? No, a idziemy teraz do drugiego zwierzęta. Dobra, yy, drugie zwierzę to jest pająk Brachypelma hamorii. No, jakby nie znam płci, no ale no, yy, nie wiem ile w sumie ma miesięcy. Mam już ją prawie chyba od roku. No, yy, to jest już tak jakby, pokażę wam w sumie zaraz, otworzę ją i pokażę wam jak mniej więcej wygląda, może ją wezmę, może mi się uda ją wziąć na ręce. No, tak wygląda. No, myślę, że nawet ładna. Ma na razie taki mały, bo będzie miała inny dom, ale no. Już idzie mój pies. Pies idź. Jakby spokojnie pies nic nie zrobi. Mogę się ją próbować wziąć. No właśnie, ona nie chce w ogóle iść. O, idzie. Chyba nie będziemy jej brać, ona jest mega jakaś taka zaśpiała. Więc nie będziemy jej brać. Odłożymy ją, tylko i położymy tą korę tutaj dobrze, żeby się to sobie zamknęło. Dobra, idziemy do kolejnego zwierzęcia. A tu Amor. I tu jest jakiś misiakiem. Dobra, kolejne zwierzę to jest kolejny pająk. Już wam pokazuję i mówię, jak się nazywa. Pierwszego sobie otworzymy. I ogólnie to się prezentuje tak. Amor! Przepraszam na dźwięki w tle, ale mój pies coś tam robi. E, <clears throat> jest to las, Lasiodora parahybana. Dobra, jestem już. Jest to y, Lasiodora parahybana. Jakby ma już nie wiem ile lat, może tak z dwa, ale bo ją dostałam, jak była trochę duża. No i ma, mam też takiego, mamy jakby jej wylinkę, ale trochę nie w za dobrym stanie. Mogę wam pokazać. O, tu taka wylinka jej. Nawet okej. Dobra, pokładę ją tutaj. Akurat mogę ją tak lekko ruszyć, wam pokazać ją. E, poczekajcie, jak jest ładna w sumie.
No, jest wielka, nie oszukujmy się, no, będzie oczywiście większa. Ogólnie to jest jej terrarium na razie takie. No, co ja mogę jeszcze o niej poopowiadać? No, ogólnie to się żywi jakimiś tam, nie wiem, takimi większymi. No, co?
Żywymi.
No, żywymi, a co?
No.
No, jakimiś takimi karaczanami, takimi większymi już. No.
Masz jeszcze
Jakiej historii?
Max.
A, dobra, że no jak była taka historia, jak mój kolega był, no to yy, taki jakby, jakby to powiedzieć wam, kiedy bo ktoś dzwoni do drzwi, no to yy, mój kolega, no to my tam karmiliśmy ją i taki karaczan, wzię, yy, mój kolega to chyba był, tak? Wziął go, ją do ten, yy, szczypców i ten karaczan uciekł. No, no i taka historia. I trochę było śmiesznie. Przepraszam. Przepraszam. Yy, właśnie mi upadł telefon. A to nic było ono. Dobra, przechodzimy do... Najwyżej wytnę jakoś tak. I przechodzimy do zwierzęcia. W sumie już ostatniego. Pa!
Mogę go wziąć?
Dobra, kolejne zwierzę to jest wąż zbożowy. Poczekaj. No poczekaj. Zostaw. No jakby nazywa się Rudy, a w ogóle nie powiedziałam o moim pająku, o tutaj tym, jakby na razie są na podłodze, bo wiecie, że nazywa się Ariel.
Masz Agata go?
Jak wam nie mówiłam, to nazywa się Rudy. Tak on wygląda, jakby jest świeży po wylince. Wczoraj miał, jak się nie mylę, tak wczoraj. I już tutaj ma wylineczkę. Tak wygląda. No. Ej, tutaj. A, no ale wow, mega ma tutaj oczy, no serio. Nie, tu nie widać nawet. E, dobra. Tak by nie wyciągniemy go, bo on jest świeżo po wylince. No tak trochę średnio. Wyciągnęłam by go wam, tylko jest świeżo po wylince, więc no. No, no. Yy, będziemy na następnym filmiku go wyciągać. Może pająki też. I może będziemy go karmić. Będę wam to nagram, ale nie wiem, nie obiecuję. Tak wygląda. I my będziemy się chyba kończyć z tym filmikiem. I mam nadzieję, a mogę trochę go otworzyć. O. Wam go pokażę tak z bliska.
Mogę go dotknąć?
Dobra, my kończymy. Bye!